Hej wam wszystkim w kolejnym filmie. Dzisiaj trochę wrócimy sobie do minimalizmu, bo będziemy sprzątać. I pewnie mnie już nie zobaczycie, <laughs> bo będę pokazywała szafki, szuflady i tak dalej, jak to organizuję, jak to wszystko układam, bo powiem wam szczerze, że ostatnio naprawdę, naprawdę przesadziłam z organizacją wszystkich szaf, bo bardzo, może nie dużo, normalnie pracowałam, ale byłam zmęczona, jakoś ta pogoda, te upały i tak dalej. Dużo też wychodziłam i po prostu nie miałam czasu <laughs> ani ochoty, żeby, wiecie, jak ogarniałam tak w pokoju, to żeby też zwracać uwagę na to, jak to układam w szafkach, tylko po prostu dawałam na miejsce, a szczególnie w sukienkach moich <laughs> zrobiło się masakra, więc tak to wszystko wygląda, dlatego muszę sobie tutaj wszystko poukładać w biurku, nawet naprawdę prawie wszędzie jest bajzel. Łóżko jest niepościelone, więc to też nie pomaga, ale nie będę tego robić, bo mi się nie chce, bo i tak już jest, która godzina? 8:30. Co chcę dodać, to to, że mój pokój jest bardzo mały. Ma chyba 10 metrów kwadratowych, czy 11, nie pamiętam, ale jest malutki. I wszystkie moje rzeczy, które posiadam, znajdują się tutaj. Dlatego no nigdy nie będzie tak, biorąc pod uwagę, że to jest mały pokój, nigdy nie będzie tak, że będzie tutaj minimalistyczna przestrzeń, dużo przestrzeni, nie wiem, nigdzie rzeczy na półkach, szafkach i tak dalej, bo nie mam tej przestrzeni i nie wiem, jakoś wydaje mi się, że tak jest w porządku, żeby tą przestrzeń użyć <laughs> i żeby, nie wiem, w szafach nie było pusto, tylko żeby były tam... Torebka mi spadła właśnie z wieszaka w środku szafy. Jestem obsrana. <laughs> Więc zapraszam do oglądania, bo jest, o Boże, już 5 minut gadam. No. I sobie popijam lemoniadkę, bo jest bardzo ciepło. Tutaj jest moja mata do jogi i futerał. Dobra, to jest kolejny malutki, więc zostaje tutaj ogólnie wszystko. Powyciągam. <laughs> O, moja szarfa z urodzin. Musiałam w niej chodzić. To jest na aparat. Tu jest kasa, którą mam wpłacić do banku. Czekolada, której nie Nie zjadłam, musi iść do kuchni. Będę tutaj gdzieś z boku, może pod biurkiem sobie składać rzeczy, które są do oddania, do wyrzucenia, ogólnie do pozbycia się i dam sobie jakąś torbę, potem pozbieram do tego, więc to są te płatki, już drugie opakowanie takich płatków pod oczy i mnie uczulają. Nie wiem, co one w środku mają, ale tak. Pudełko po moich perfumach Black Opium, cudowne są. To jest jakaś ulotka, kosz. Dużo historii, ale misiu jest do oddania. Żegnaj. Mój Kindle, którego zdecydowanie za mało używam. Tutaj tak naprawdę to muszę stąd wywalić. Chyba odwiozę do domu, bo mi takich rzeczy, nie wiem, nie są potrzebne raczej. A mama je używa na prezenty. Tutaj tak naprawdę Marianna <laughs> pusty ten jest zeszyt, bo przed każdym kursem dostajemy, więc tak, tutaj nie ma nic do składania. Tu są moje zeszyty, kalendarz, moje dokumenty. Przenieśmy się tu. Dobra. To jest zeszyt, który teraz mi się przyda, więc będę sobie w nim planowała, więc idzie na łóżko. I ta torba też od Marianny, zawsze się ją dostaje i powiem wam, że już naprawdę nie potrzebuję więcej, więc chyba, nie wiem, oddam komuś, mamie. I one sobie będą mieszkać tu razem z moimi zeszytami, w których pisałam. W dwóch pisałam i postanowiłam sobie przepisać to do trzeciego. Będę to robiła dzisiaj, ale na razie, żeby <laughs> zrobić porządek, to ustawiam to tu. Tutaj <laughs> moja stacja do wodzenia tarota, czyli tarot, tarot snów i książka do tarota.
To może tak naprawdę być razem z tym, bo dotyczy Access Bars, a tu mam dwa zeszyty. Tu mam kadzidełka, różne świeczki, olejki. To zostaje tak jak jest. Tutaj też to zostaje tak jak jest. Biżuteria, rzeczy do włosów. Wszystko co posiadam. I tutaj nie wysuwają, to jest moja szczotka. Tutaj są. Tutaj chyba nic nie jest do zmiany, bo mam balsamy, dezodorant. A tutaj jest... Co to jest? Suszarka. Tutaj jest do włosów. Musi tak leżeć, gdyż się nie mieści na stojąco. A tu jest moja cała pielęgnacja twarzy i trochę włosów też. Więc zostaje tak jak jest. Tutaj mam jeszcze masażer z tyłu głowy. Z tyłu mam masażer do głowy, do wcierek i patyczki do uszu. W tej szufladzie zrobimy sobie jeszcze bardziej tak. W tej szufladzie mam rzeczy do makijażu. Tutaj mam suplementy razem z moim kubeczkiem menstruacyjnym, mam perfumy tam z tyłu, mgiełki, znaczy perfumy mam tu, <laughs> mgiełki mam tutaj z tyłu. Żel też do moich zabaweczek, których wam no tutaj specjalnie <laughs> zasłoniłam, żeby nie było widać, co to jest za zabawka tam z tyłu, ale tak, powiem wam tylko, że zabawka dla dorosłych. Tutaj mam makijaż i stwierdziłam, że sobie go wyciągnę i razem z makijażem, który mam w ostatniej szufladzie na dole, i zaraz sobie przez niego przejdziemy. Tutaj mam bieliznę, tu jest wszystko ok, to zostaje. No i właśnie w tej szufladzie na samym dole, kurczę, też się nie wysuwa, mam rzeczy, taśma, <laughs> która się zawsze przydaje, nożyczki i rzeczy do paznokci. Tutaj nawet używałam pilniczka. Rzeczy do paznokci, do robienia hybryd. Nie wiem, czy widzicie. O. I tam mam jeszcze makijaż. Tutaj mam jakieś kable, lekarstwa, więc to jest w porządku. Dobra, tutaj <laughs> wywaliłam wszystko do makijażu. To było schowane, czego nie używałam, i to. A to wszystko było tak rzucone w szufladzie i stwierdziłam, że na co dzień używam mało rzeczy, więc damy sobie to tu.
Gąbeczka jest okropna, ale muszę ją umyć, jest jeszcze w porządku. Oczywiście zostaje lustereczko, lustereczko. Krem Charlotte Tilbury, nie krem, tylko cień w kremie. Tutaj jest cień z Korres, którego kocham, używam i właśnie tutaj kupiłam paletkę z Claresy Sugar Powder. Ona jest piękna, jeszcze ma folijkę, ja ją <laughs> użyłam może 2 razy. Ale nie będę jej używała, bo paletki są nie dla mnie, więc jeśli ktoś z Was chce, to mogę odsprzedać naprawdę za grosze. Bo kupiłam ją miesiąc temu może i naprawdę nie. No, palety nie są dla mnie w ogóle. To jest ten rozświetlacz z Milk. Tutaj jest <laughs> szminka z Rare. Coraz rzadziej ją noszę. W zeszłym roku ją nosiłam często. Muszę zacząć, bo to piękny kolor na lato i mi pasuje. Więc tak, maskara z Rare Beauty. I tutaj mam dwa pudry. Ten z... jak on się nazywał? Z Nam mi się już skończył praktycznie. Mam jeszcze może na 2 razy. I kupiłam sobie z Eveline, bo ten z Rare Beauty, on jest super, ale bardziej na zimę. Nie sprawdza się w takich upałach, jak są teraz, więc ja się go nie pozbywam, ale on po prostu sobie idzie do jakiegoś pudełeczka i będę go używała w zimie. A na co dzień teraz używam Eveline Wonder Match. <laughs> Używam go chyba ze 2 dni, więc nie wiem. Za dużo nie mogę powiedzieć, ale ogólnie jest chyba super, <laughs> bo jest <laughs> dużo lepiej się zachowuje niż właśnie Rare. To jest do konturowania z Rare. Zostało mi dosłownie tyle, więc jak skończę, to chyba sobie kupię inny kolor, po prostu bo jest cudowny, cudowny naprawdę. I co tutaj jeszcze jest? <laughs> Paletka, paletka z Catrice, której się to od tego, od, ona jest przepiękna, ale no dobra, jeśli mam jedną zostawić paletkę, to będzie to ta. Zostawię ją sobie. I tutaj mam dwa podkłady. Sensum Mare Algotone, to jest BB Creme i z Diora właśnie. Sensum Mare jest ciemniejszy, z Diora jest jaśniejszy. Na razie sobie testuję, który mi się bardziej sprawdza. Dobra. I właśnie mój cień pojedynczy z NYXa, którego <laughs> bardzo rzadko używam teraz, jak mam ten Charlotte, ale no zostawię sobie, będę miała trzy cienie i tyle. Tego praktycznie już nie używam, bo O, też sobie odchodzi. Nie w zapomnienie, ale <laughs> na inne czasy. Tak jak i ten cień, który jest bardziej na imprezy. On jest śliczny, to jest taka mokra powieka, jak Moira marka się nazywa. I to jest kolor Goodness. I też na specjalniejsze okazje NARS. Tutaj używam go z tym Eveline CC. Jest bardzo fajny, naprawdę, ale też nie na upały. Korektor z Narsa też w zeszłym roku go kupowałam. Tylko dodaję sobie go na policzki, bo to nie ma praktycznie krycia. O Boże, no jak ja to zmieszczę? <laughs> Nie wiem, no ale dobra. I tutaj mam jeszcze ten korektor z Rare, on już jest prawie wykończony. Źle mi się już sprawdza, bo jest taki suchy, w ogóle on, nie no, czas jego minął, idzie do kosza. On chyba pół roku jest ważny, a minęło już ponad rok, więc out. Swego czasu bardzo lubiłam ta szminka, ona jest nie dla mnie, jest za ciemna nawet na zimę. To było takie fantasy me, czy jak to się tam nazywa. Empathy Color, cudowny, ale też się muszę pozbyć, może dam kuzynce albo komuś. No nie dla mnie, niestety. Tak samo jak ten podkład. Pozbywam się go, Wonder Match Lumi jest dla mnie za ciężki. Tu są jakieś próbeczki i kredka z Alverde. Ona już ma 2 lata chyba i bardzo mało jej używam praktycznie w ogóle. No, pozbywam się jej. Tak samo jak tego spróbuję ją sprzedać na Vinted. <laughs> To jest pędzel, który idzie sobie tu. Beach Cruiser. Bardzo go lubiłam, ale odkąd mam... I pięknie pachnie, ale odkąd mam kremowy bronzer z Rare, no niestety go nie używam. I kremowe bronzery są moją miłością, więc też idzie out. I co zostało? To na co dzień. Tu mam próbeczki, więc na jakieś wakacje myślę, że fajnie się sprawdzą. Tada! Cudo. To jest cudo teraz. Tak może wyglądać. A kosmetyczka idzie tam na dół do ostatniej szuflady, razem właśnie z tym. Dobra, jesteśmy w mojej szafie. Tutaj <laughs> powiem Wam, że u góry wydaje się, że jest bałagan, ale jest porządek. To zaraz przesunę tam do końca. Bo wyciągałam statyw. A tu są właśnie wieszaczki takie na torebki. Mam dwie torebki, takie małe, jedną dużą. O, tutaj jest. A tutaj są torby takie na zakupy, wiecie, tą czasem noszę jako torebkę, ale tu na dole trochę się tym zajmiemy. Tu To jest w ogóle moje pranie. Strasznie dużo mam takich torebek i to z nimi chcę zrobić porządek. Mam te białe torby od Marianny, to w ogóle rok temu czy dwa <laughs> pożyczyłam od przyjaciółki. Wiecie, co ja robię? Jak mam coś, co muszę oddać albo dać moim rodzicom, to odkładam to na bok, tak jak tą torebkę, i wkładam od razu do walizki i jak jadę do nich, <laughs> no to mam już przygotowane, tam dopakowuję tylko moje rzeczy. Nie wiem, o, czy wy to widzicie tam teraz. <laughs> Tu mam dalej torby na zakupy. Zrobimy to tak. Włożę tu wszystkie torby i będę sobie wyciągać. Tak, wsadzę sobie do szafy. Fajnie, bo to jest takie małe. W ogóle dostałam prezent od koleżanki. Torba też właśnie z urodzin. Tak jak tamta z alkoholu, ona idzie do moich rodziców, bo nie jest mi to tu potrzebne. Parasolka. Tu mam buty, które próbuję się ich pozbyć, w sensie sprzedać z Wojasa, bo są chyba na mnie za małe. Tu mam jakieś wkładki, one mogą być z tej strony. <laughs> Mam wino. Dobra, teraz mogę stąd je wyciągnąć, wino, które dostałam teraz na urodziny. I tak, tu mam do ćwiczeń te ciężarki, więc jakbym sobie je dała tu. Wszystkie. O, dobra. I tu mam rzeczy do prania. To muszę otworzyć, bo od rodziców przywiozłam. W pojemniku z mleka. Ale no tak, tata pracuje w Niemczech, więc wiecie, jak to jest z środkami czystości. Wszystko przywozi. <laughs> To nie jest reklama. Chyba że reklama mojego taty. Dobra, tu są worki, tu są do prania, tu będzie parasol i super, że jest tak przejrzyście. Tutaj mam jeszcze, zaraz Wam pokażę w sumie. Tu mam moje pranie, które będzie miało więcej miejsca i sobie tu będzie tak siedziało. Tutaj mam kocyk, który się przyda na jakiś piknik. Tu w ogóle ręcznik zasłania, no ale cóż. To muszę odesłać, sukienkę z Feminity i to idzie do kosza.
To idzie do kosza, bo to były moje sandałki. Tutaj macie moją walizkę. Tą dużą. Tu właśnie jakieś torby, takie bardziej do pakowania rzeczy, na buty, na poduszkę do jogi i takie rzeczy. Tu moja walizka, z którą podróżuję na co dzień. A tu mam torbę na laptopa, dwa plecaki, dużą kosmetyczkę w razie jak się przeprowadzam i tak dalej. No i walizeczka, w której już jest parasol i te torby i rzeczy, które... No to tam jeszcze podkład dla mamy, te płatki żelowe, mój brat będzie zadowolony. No i tyle. I zamykam i wsadzam do szafy. Rezultat w szafie jak najbardziej mnie zadowala. Wszędzie jest miejsce. Perfekt. Dobra. Ostatnia część zrobię ją na speedzie, bo tutaj nie ma nic do wyrzucenia. Tylko muszę w tych dwóch półkach poukładać po prostu, bo tutaj sukienki i takie letnie rzeczy, koszulki wymknęły się spod kontroli <laughs> i tutaj spodnie. Bo tutaj na dole, nie wiem, czy zobaczycie, bo mam, o, tutaj na dole jeszcze mam jakieś swetry zimowe i tak dalej. Tutaj mam pościel, no i tym się teraz będziemy zajmować. Pościeliłam nawet łóżko trochę. Tutaj jest wszystko idealnie <laughs> gotowa. Jestem. O, <laughs> to moja lama od koleżanki. <clears throat> Na urodzinki dostałam.
Czy jest mi to wszystko potrzebne? Nie. Czy chcę to mieć w swoim życiu? Tak. Może to nie jest, nie wiem, jakoś najbardziej minimalistyczna wersja, jaką ja miałam, ale na ten moment jest mi taka ilość idealna i myślę, że jest w porządku naprawdę. W szafie się trochę pozmienia, bo zrobię tak, że w tej części tutaj, o tu, <laughs> będą w takich organizerach rzeczy takie grubsze, których w lecie nie będę używała. Zostawię sobie jakąś jedną, dwie bluzy może. A tu będą wisiały moje sukienki. Tylko czekam, aż wszystko mi przyjdzie z internetu. <laughs> Więc mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał i zostańcie ze mną na dłużej, żeby nie przegapić kolejnych filmów.